Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z kanału AttitudePolska, a oto drugi odcinek WWE Shortcut. W sumie chyba nie mam nic ciekawego do powiedzenia na sam początek, więc może przejdźmy do samego omawiania, ponieważ dzisiaj było naprawdę wiele walk na czerwonej tygodniówce. Zaczęliśmy jednak od proma Drew McIntyre'a i muszę teraz przyznać, że było ono bardzo dobre. Rozpoczął od tego, jak bardzo ważne jest dla niego to, że zwyciężył tytuł mistrzowski na WrestleMania i jaką wagę przyciąga do tego, jakie gwiazdy nosiły ten tytuł mistrzowski. Następnie płynnie przeszedł do tego, że Seth Rollins zaatakował go ten tydzień temu i wykonał dwa Curb Stompy. Na początku zapytał się w sumie sam siebie, czy w ogóle Seth zasługuje na to, żeby zawalczyć o tytuł mistrzowski. Ale tak patrząc logiką wrestlingową, no to nie, ponieważ przegrał swój pojedynek na WrestleMania z Kevinem Owensem, ale Drew McIntyre stwierdził, że jest on jedną z aktualnie najbardziej utytułowanych gwiazd Monday Night Raw i że za 3 tygodnie zmierzy się właśnie z nim o WWE Championship. Naprawdę bardzo fajne promo, miłe do słuchania, na pewno na plus. Przerwała mu Zelina Vega, która wyszła w towarzystwie tylko Angela Garzy i Austina Theory, co już mogło zapalić lampkę, że ej, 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 nie ma Andrade, coś się może stać. No i tak było, ponieważ po około minucie rozmowy pomiędzy nimi Andrade zaatakował od tyłu mistrza WWE, no ale za dużo to nie dało, ponieważ Drew McIntyre bardzo łatwo sobie z nim poradził, wykonał dwa Claymore Kicki, a w trakcie kiedy mistrz Stanów Zjednoczonych był kompletnie zniszczony, to ani Angel, ani Austin nie chcieli wejść do ringu, po prostu wyglądali na kompletnie przerażonych. No i chyba słusznie, ponieważ Drew McIntyre jest aktualnie budowany na potężnego potwora. Drużyna z ligi miała przynajmniej jeden plus po tym całym segmencie, ponieważ Austin Theory nie musiał schodzić do locker roomu, ponieważ miał teraz zawalczyć z Aleisterem Blackiem w pojedynku kwalifikacyjnym do męskiego pojedynku Money in the Bank. Walczył z Aleisterem Blackiem, więc zadanie nie było łatwe, no ale sam pojedynek był naprawdę niezły jak na tygodniówkę. Poziom był dosyć wysoki, no musiał wygrać Aleister Black, ponieważ to, jak on jest zbudowany przez ostatnie, już można nawet powiedzieć miesiące, no to nie pozwalało na to, żeby Austin miał teraz normalnie z nim wygrać. Tylko ja nie widzę Aleistera Blacka jako Mr. Money in the Bank. Wiem, że aktualnie chyba jest największym faworytem na zwyciężenie tej walizki. No ale to nie wiem, musiałby zmienić całkowicie gimmick na tego Aleistera Blacka w garniturze, ponieważ muszę wspomnieć o tym, że według mnie walizka Money in the Bank o wiele lepiej wygląda na heelu niż face'ie, ale do tego jeszcze wrócimy na dzisiejszej tygodniówce.
Dalej, Shayna Baszler kontra Indi Hartwell. No i chyba możemy powiedzieć, że mamy nowy sposób na kończenie pojedynków, czyli kopnięcie nogi i to już jest dyskwalifikacja, to już jest zwyciężenie meczu. Więc przez ostatnie pół roku już dostaliśmy dwa takie sposoby. Na pewno wiemy, że jak masz pojedynek i kopniesz swoją rywalkę, no to wtedy jest dyskwalifikacja. No i oczywiście, kiedy jesteś w Hell in a Cell meczu, no to jeśli drabina jest położona na twoim przeciwniku, a ty uderzysz to młotem, to wtedy jest automatycznie no contest. Kto oglądał Hell in a Cell 2019, ten doskonale wie, o czym mówię. No, Shaynie to jednak tym razem nie wystarczyło, ponieważ następnie wzięła drabinę, włożyła tam rękę przeciwniczki, no i nie wyglądało to najprzyjemniej. I kolejny pojedynek, czyli Ricochet i Cedric Alexander kontra Brendan Thorne oraz... A nie, przepraszam, Shane Thorne i Brendan Wing. Przepraszam tych dwóch zawodników, że pomyliłem ich imiona i nazwiska. Zdarza się nawet najlepszym. <laughs> Sam pojedynek naprawdę po raz kolejny bardzo dobry. No, szkoda, że było wiadomo od samego początku, że zwycięży Cedric oraz Ricochet. I naprawdę nie rozumiem, dlaczego oni przegrali ten tydzień temu z The Viking Raiders, ponieważ już mieli wcześniej pasę kilku zwycięstw, teraz po raz kolejny zwyciężyli. I ta porażka z Viking Raiders troszeczkę wszystko psuje, ale miejmy nadzieję, że będą budowani coraz lepiej, żeby mogli może kiedyś zawalczyć o tytuły Tag Team. Następnie dostaliśmy rewanż z zeszłego tygodnia, czyli Kairi Sane kontra Nia Jax. Po raz kolejny Kairi przed samym meczem została zapytana, jaki ma pomysł, żeby pokonać Nia Jax. One dały promo po japońsku, ale tym razem jednak jakiś pomysł był, ponieważ Kairi skupiła się na prawej nodze Nia Jax, która musiała pauzować prawie cały rok przez kontuzję. No jednak to mało dało, ponieważ ostatecznie Nia wygrywa. I nie wiem, czy tylko mi, ale mi to tak przeszkadza, kiedy ona wykonuje Samoan Drop i mówi bye bye. To tak nie pasuje do jej postaci, ona ma być potworem. Już nie mówiąc o tym, jak bardzo nie podoba mi się jej obecna muzyka wejściowa. No ale to już nie jest zależne ode mnie. W sumie jak wszystko w produkcie WWE. Podczas wczorajszego Raw dostaliśmy kilka segmentów z udziałem Bobby'ego Lashleya i Lany i jeśli tak ma ich wyglądać rozstanie, to ja jestem w 100% za tym. Niech to robią, jest to śmieszne, jest to komiczne. To było chyba <laughs> najlepsze, co wydarzyło się podczas wczorajszej czerwonej tygodniówki. Na początku Bobby Lashley powiedział, że dzisiaj pokaże, jak w łatwy sposób przerzucić oponę. On oczywiście nie będzie miał z tym żadnego problemu, ponieważ jest potężny, jest jednym z najlepszych atletów na świecie. Najlepsze jednak w tym pierwszym segmencie było to, że na początku dodał Hello, I'm Bobby Lashley i tak spojrzał na Lanę, ona w ogóle nie ogarnęła i tak musiała minąć z 10 sekund, zanim podeszła i powiedziała Hi, I'm Lana. I no nie wiem, ja na przykład naprawdę się o tym ubawiłem. Dalej pokazał, że przerzuca jedną oponę, I powiedział, że no tą oponę to każdy mocniejszy zawodnik przerzuci, ale tamtą większą to już mało kto. No i pod koniec jeszcze gali właśnie dostaliśmy, gdzie próbował przerzucić tą dużą oponę, no na początku mu nie wychodziło, trochę się zdenerwował, ale ostatecznie mu się udało i na koniec dodał, że to jest moc, z którą muszą się liczyć wszyscy zawodnicy na Monday Night Raw, więc Bobby Lashley, jesteś potężny, rozwalisz wszystkich. Kolejne świetne promo Setha Rollinsa, tym razem nagrane chyba z domu samego Setha, gdzie na początku wskazał podobieństwa, jakie są pomiędzy nim a Drew McIntyrem, że obaj wygrali z Brockiem Lesnarem na WrestleMania, że obaj wygrali w main evencie, że obaj no przeszli podobną drogę do samego szczytu, ale na tym podobieństwa się kończą, ponieważ Seth posiada coś, czego obecny mistrz WWE nie posiada, czyli instynkt przywódcy, że on poprowadzi cały locker room do większych celów, a Drew tego nie jest w stanie zrobić. A na Money in the Bank odbierze pas mistrzowski McIntyre'owi nie dlatego, że tego chce, tylko dlatego, że musi to zrobić. Naprawdę świetne promo i ja czekam na więcej takich ze strony Setha Rollinsa. Następnie chyba najdziwniejszy segment miesiąca, ponieważ The Viking Raiders jechało sobie samochodem i śpiewało piosenki o samych sobie. Już widzę za ten tydzień The Viking Raiders are asking for their release from <laughs> WWE. No, czy wyobrażacie sobie, że nie wiem, Demolition albo The Road Raiders robią takie rzeczy? No nie, no oni powinni też niszczyć, podobnie jak Nia Jax, a oni sobie śpiewają w aucie. No, what the hell. <laughs> Dobra, ale nie wnikam w to, co planuje z nimi zrobić WWE, ponieważ chyba nie warto. Następnie walka MVP kontra Apollo Crews i zanim przejdę do samej walki, to muszę wspomnieć, że aktualnie MVP pełni taką rolę. Kto oglądał anime, ten wie, że często tam są jakieś turnieje i zawsze podczas tych turniejów jest taki komentator, który mówi, co się dzieje, co będzie w następnym odcinku, co się wydarzyło w tym odcinku i jak będzie wyglądać przyszłość. I w ogóle zwykle jak wygląda ten turniej. No to MVP robi dokładnie to samo. Musi po raz kolejny wytłumaczyć, na czym polega Money in the Bank, że w środku tej walizki jest kontrakt, gdzie może walczyć z jakimkolwiek chce mistrzem, o jakiej chce porze. Że już mamy w tym pojedynku Aleistera Blacka, Daniela Bryana, a następnie w tym pojedynku również będzie MVP, który teraz ma zamiar zwyciężyć z Apollo Crewsem. No i mimo, że wiedzieliśmy, że Apollo wygra, no to jednak walka nie była aż taka zła. Szkoda, że MVP jakby miał trochę przewagi, bo według mnie o wiele lepiej by wyglądało, jakby Apollo kompletnie zniszczył MVP-ego. No ale no i tak zwyciężył, więc no zwycięzców się nie sądzi.
Miejmy nadzieję, że to jest początek nowych, lepszych czasów dla Apollo Crewsa. Ruby Riott kontra Liv Morgan i ja mam pytanie, czy Ruby Riott przypadkiem nie została zwolniona? Znaczy nie wiem, na czym te zwolnienia dokładnie polegają, ponieważ Dave Maverick, który również został zwolniony, będzie jeszcze walczyć w turnieju o tytuł Cruiserweight. No ale myślę, że Ruby Riott nie powinna już przyjeżdżać na Raw, zważywszy na to, jaka jest sytuacja obecnie na świecie. No ale to jest jej wybór. Zawalczyła z Liv Morgan, z którą chyba <laughs> cały czas feuduje. No i było wiadomo, że Liv Morgan wygra z racji, że Ruby Riott nie jest już w sumie częścią rosteru. I muszę przyznać, że ta walka skończyła się, zanim w ogóle zaczęła się rozkręcać, ponieważ Ruby Riott chciała się odbić od Lin, w międzyczasie Liv Morgan wykonała akcję kończącą, no i tak się skończyło. Czy ktoś będzie pamiętać o tym pojedynku za tydzień, dwa? Raczej nie. No chyba że będą nam przypominać, no ale raczej nie mają potrzeby. Kolejne starcie kwalifikacyjne do walki o walizkę Money in the Bank, czyli Rey Mysterio kontra, nie nazywajcie go Buddy Murphy. I tutaj byłem troszeczkę zdziwiony, ponieważ naprawdę obstawiałem, że wygra Murphy, gdyż z Monday Night Raw nie dostaliśmy jeszcze żadnego heela w tej walce, no bo mamy Aleistera Blacka, który według mnie nie jest heelem, mamy Apollo Crewsa, no i teraz jest Rey Mysterio, który wygrał po kolejnej świetnej walce na tej tygodniówce. Dostał dobrego przeciwnika, więc mógł wykonać ten piękny Canadian Destroyer. Również wiemy, że w walce z drabinami poradzi sobie bardzo dobrze. No jest on tym high flyerem i na pewno zrobi jakiś niezapomniany spot, który będziemy pamiętać na długie lata. No ale Murphy również jest bardzo utalentowanym zawodnikiem, więc według mnie bardziej to jemu by pasowało, żeby zawalczył o tą walizkę, a nuż może by wygrał. I byłby to początek ciekawego feudu, gdzie być może, nie wiem, Seth Rollins chciałby od niego wziąć tą walizkę albo coś. A tak, no to jeszcze nie widzę faworyta w wygraniu tego pojedynku. Na razie moim faworytem jest Baron Corbin, który jeszcze nawet nie jest oficjalnie potwierdzony. Mam po raz kolejny pytanie do World Wrestling Entertainment. Dlaczego Charlotte, mistrzyni NXT, cały czas jest tylko na Monday Night Raw? Rozumiem, jakby była na smackdown, no i wtedy miałaby kontrakt z Fox, no to mu nie chciałoby na pewno, żeby występowała na żółtej tygodniówce z racji, że to jest na USA Network. No ale skoro jest na Raw, które jest na USA Network, a NXT jest dokładnie na tej samej platformie, to dlaczego Charlotte nie może występować na NXT, skoro jest mistrzynią NXT? Ja tego nie rozumiem. Ten pojedynek z Kayden Carter, no to mógł się znaleźć na NXT, no i nikt by z tym nie robił żadnego problemu. A tak, no to dostaliśmy na Raw, no i fajnie, no Charlotte wygrała, no co innego mogło się stać, jest chyba aktualnie najbardziej dominującą mistrzynią NXT.
Powiedziałbym nawet, że bardziej dominującą niż Shayna Baszler. No może tam miała trochę Kayden ofensywy, no ale no wiadomo było, że Charlotte raczej zwycięży. No i czekamy na pojedynek z Io Shirai, chociaż po tym, co widzieliśmy przez ostatnie tygodnie, to wątpię, żeby Japonka miała jakiekolwiek szanse z córką Ricka Flaira. Teraz osoby, które mnie znają z Polish Wrestling Podcast, na pewno zrozumieją, ale dla osób z Attitude Polska muszę powiedzieć, że Andrade to jest moja miłość, Andrade to jest najlepszy zawodnik według mnie obecnie w rosterze i ja mu będę zawsze kibicować, nieważne, co głupiego będzie robić, albo co w ogóle będą kazać mu robić. Zmierzył się z Akirą Tozawą, czyli chyba najlepszym jobberem w całym WWE, ponieważ zawsze przegrywa, a każdy jego pojedynek jest w miarę dobry. I tym razem było dokładnie to samo. W sumie on dominował przez większość pojedynku, no ale ostatecznie Andrade wykonał swój Hammerlock DDT z trzeciej liny, no i w taki sposób mistrz Stanów Zjednoczonych zwyciężył po raz kolejny. Dalej pojedynek Bianki Belair z Santaną Garrett, chyba coś takiego. No i sama walka nie była taka zła, no ale to nie chodziło o walkę, tylko o komentarz Street Profits, który każdą akcję Bianki Belair sprzedawał, jakby właśnie skoczyła ze szczytu drabiny na trzy stoły komentatorskie. Było to dosyć zabawne, Bianca Belair odniosła zwycięstwo, chyba pierwsze obecnie na Raw. No i co? Być może niedługo będzie pretendentką do tytułu mistrzowskiego Becky Lynch, ale tego dowiemy się dopiero w przyszłości. Angel Garza ma nowy theme song, albo mi się wydaje, nie no, na pewno jest nowy, bo wcześniej był taki fajny, a teraz jest niefajny i jeśli ten theme song był już tydzień temu, to przepraszam, najwidoczniej nie zauważyłem. No ale dlaczego zmieniają coś, co jest fajne? No na przykład stary theme song Buddy'ego Murphy'ego był taki sztos, ten dubstep po prostu ja pamiętam do dzisiaj. A teraz jest taki no bez sensu. No, main event, Angel Garza kontra Drew McIntyre. No nie mógł być inny zwycięzca jak tylko Drew. Walka podobna do tego, co wydarzyło się na zeszłotygodniowym Raw, czyli tam wtedy walczyli Andrade i Drew McIntyre. Mistrz WWE kompletnie zniszczył Angela Garzę, a to, co warto zapamiętania, to to, że Drew McIntyre wyskoczył ze trzeciej liny na wszystkich zawodników. No i jak na zawodnika o takich gabarytach, to jest to naprawdę imponujące. I już nie mogę doczekać na przykład takiego pojedynku z Sethem Rollinsem, chociaż czy Seth Rollins jest w stanie złapać takiego potwora? No nie wiem. Walka zakończyła się po Claymore Kicku. Po samej walce Drew McIntyre wykonał na Angelu Garzie kolejny Claymore Kick. No i takim sposobem jest budowany pojedynek o tytuł mistrzowski WWE. I mam nadzieję, że zawodnicy Zeliny Vegi w przyszłym tygodniu będą sobie radzić o wiele lepiej. Tak zakończyło się to Raw. Mam nadzieję, że Wam się materiał spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o lajkowaniu oraz subskrybowaniu kanału Attitude Polska. Ja się z Wami żegnam, mówił do Was Lesiu i słyszymy się już wkrótce. Cześć!